Jedziemy. Już góra. O tak. Jeszcze raz. Dobra, do następnego przejdźcie. Na macie podpór, tak, przedramiona. I teraz łokieć, kolano. Dwa i góra ręka. Hop, ale synchronicznie. Dobrze, druga strona. Raz. Dwa. Druga strona patrzy. Dobra, triceps. Tak, lekko pochylone do przodu. Tak, jedziemy. Tylko łok, tylko przedramiona. Dobrze. Dobra, skoki. Skok, zeskok, hop. Zeskok. No hop. O, uważaj, no hop, hop. Dobra. I brzuchy. Spokojnie. Tak. Stykacie się kolana, nogę stopami. Podciągamy kolana. I jedziemy, hop. Raz. Nie za daleko, dobrze. I odbijaj. Dobra.